Witam, nazywam się Adam Alexander i jestem tutaj po to, żeby wnieść trochę precyzji i klarowności w temat prawdy, szczęścia i przebudzenia. I dzisiaj właśnie tym odcinkiem chcę rozpocząć nową serię pod tytułem Precyzja, bo precyzja w tym temacie jest absolutnie kluczowa. Więc w tej nowej serii pod tytułem Precyzja zajmiemy się tymi bardzo mglistymi tematami, bardzo mglistymi słowami, bardzo mglistymi hasłami, gdzie jest dużo miejsca na nieporozumienie się. Bo są takie słowa, które są już tak rozcieńczone, tak rozwodnione, że naprawdę każdy inaczej je rozumie. I takim słowem jest ego, takim słowem jest miłość, takim słowem jest Bóg, takim słowem jest świadomość. Brak precyzji w komunikacji swoich myśli otwiera drogę do niezrozumienia się, albo też może być symptomem niezrozumienia tematu przez samego autora. Bardzo ważne jest to, że ta seria nie jest dla początkujących. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi, zacznij od szczęścia, potem przejdź do prawdy i do przebudzenia i dopiero później dojdź do precyzji. Bo żeby coś precyzować, no to trzeba już mieć jakiś poziom wiedzy, który wymaga precyzji. Ja osobiście staram się, nawet nie staram się, bo staranie już jest wysiłek. Ja generalnie formułując swoje myśli, używam słów jak najbardziej precyzyjnych. I nawet w tej precyzyjności, nawet w tej mojej precyzyjności, zwłaszcza w ramach rozmów w ramach Klubu 44, czasami zaskakuje mnie fakt, że ja mówię w klubie o czymś od 6 miesięcy i po tych 6 miesiącach ktoś zadaje mi pytanie i to pytanie pokazuje mi, że to, co ja mówię, jest inaczej zrozumiane niż to, co ja mam dokładnie na myśli. Więc nawet w precyzji nie ma wystarczająco precyzji, a to dlatego, że wszystko jest percepcją. Więc ten temat klarowania i precyzowania mechanizmów, schematów, tego, jak ten świat rzeczywiście działa, jest pewnie niekończącą się przygodą, ale ponieważ ja uwielbiam o tym rozmawiać, więc nie mam z tym problemu. Precyzja dla mnie jest ważna, dlatego, że czasami jedno słowo Ujawnia twoje najgłębsze wierzenia. Jest to proces kompletnie nieświadomy i czasami nawet ty nie wiesz, że masz te wierzenia, więc czasami warto posłuchać siebie, nagrać się i posłuchać siebie, bo można usłyszeć coś, czego człowiek po prostu nie był wcześniej świadom. I słowa, których używamy, są bardzo istotne, bo słowa automatycznie odzwierciedlają nasze wierzenia. Nikt przecież nie siedzi świadomie i nie dobiera każdego słowa w zdaniu. Twoje myśli się formułują i są artykułowane automatycznie. One wyrastają z twoich wierzeń, ale są automatyczne. Dlatego czasami, słuchając samego siebie, można zauważyć wierzenie, które się sobie nosi, które się praktykuje, nieświadomie, nawet nie wiedząc, że się go praktykuje. Albo czasami można zauważyć rzeczy, które mówimy, które zdradzają nas pytania, których nigdy sobie wcześniej nie postawiliśmy. To jest jeden aspekt precyzji. Drugi aspekt precyzji to jest to rozmydlanie tematów. I co to mam na myśli? Są takie słowa, są takie tematy, które są już tak rozcieńczone, tak rozwodnione, poniekąd żyją swoim życiem, że tak naprawdę bardzo rzadko, nie mówię, że nikt nigdy, bo to pewnie są ludzie, którzy wiedzą, co mówią, bardzo rzadko wiemy, co dokładnie autor ma na myśli, używając takiego, a nie innego słowa. W kategorii tych słów jest na przykład miłość. W kategorii takich słów na przykład jest Bóg. W kategorii tych słów będzie ego. W kategorii tych słów będzie świadomość. Więc jak ja używam tych słów, nie mam żadnej gwarancji. Gwarancji to ja nigdy nie mam, ale nie mam żadnej koncepcji na to, jak ty te słowa odbierasz, jak ty je rozumiesz. A pamiętaj, że wszystko jest percepcją. Ja osobiście na przykład nie używam słowa Bóg. Albo staram się unikać słowa Bóg. Staram się. Unikam słowa Bóg, dlatego, że większość ludzi, jak myśli o Bogu, to myśli o chrześcijańskim Bogu, o katolickim Bogu, o Bogu, który daje ci życie, który cię tutaj zsyła, jesteś tutaj z Jego łaski i dla Jego uwielbienia. I że o takim Bogu mówimy, to ja w takiego Boga nie wierzę, to nie jest moja koncepcja Boga. Jakby chrześcijańskie, katolickie zrozumienie Boga. To poniekąd jest ciekawe, że każda religia z tych głównych nurtów ma swojego Boga, ale wszystkie mówią, że Bóg jest jeden. Więc generalnie ja się zgadzam z tym, że Bóg jest jeden. Tylko to, jak ty go widzisz, ta twoja percepcja tego Boga, to jak ty go sobie wyobrażasz i może najważniejsze, jak ty sobie wyobrażasz relacje między tobą a Bogiem, jest kompletnie diametralnie się różni. Dlatego mamy różne religie na świecie.
Ale wszystkie te religie mówią, że Bóg jest jeden. I rzeczywiście Bóg jest jeden. Ja oczywiście nie wątpię w to, że Bóg jest jeden. Tylko ja, używając słowa Bóg, mam na myśli całkiem co innego niż wyznawca jakiejkolwiek religii monoteistycznej. Więc słowo to samo, ale ten zespół wierzeń, który się z tym słowem wiąże, jest całkiem inny. Dlatego unikam słowa Bóg, dlatego że jest on tak naładowany religijnymi wierzeniami. I ja nie chciałbym, żeby ktoś usłyszał słowo z moich ust i zrozumiał to słowo po swojemu, czyli przez swoje wierzenia, bo to całkiem wypaczy to, co ja mówię. Dlatego precyzja jest bardzo istotna. Takich słów naprawdę jest wiele. Bóg jest tylko przykładem. I pewnie też do Boga i religii też będziemy nawiązywać w serii Precyzja. Natomiast to tylko pokazuje, jak ważna dla mnie jest precyzja wysławiania się. Dlatego unikam słowa Bóg. Ale jak już muszę użyć któregokolwiek z tych słów, miłość, Bóg, ego, to staram się przy tym samym momencie powiedzieć, co dokładnie mam na myśli. Bo są takie oczywiście twory, które zaczynają żyć swoim życiem. Jak na przykład pochylisz się nad teorią ego Zygmunta Freuda i to, co on miał na myśli, mówiąc ego 100 lat temu i to, jak to ego zaczęło żyć swoim życiem i jak to ego zaczęło ci przeszkadzać w życiu, zaczęło walczyć z tobą, było na twojej drodze, było za bardzo rozdmuchane i tak dalej, to wszystko jest nieporozumieniem. Bo ego jako takie nie istnieje. Ego nie może być nigdy podmiotem. Ego nie jest osobnym bytem od ciebie. Więc ego nigdy nie jest na twojej drodze, bo to ty jesteś na swojej drodze. To jest twoje ego. Ale do ego też oczywiście wrócimy. Chciałem tylko zilustrować, jak bardzo istotna jest precyzja i klarowność. Więc moja nowa seria Precyzja będzie miała swoją premierę w każdą sobotę. I seria jest adresowana dla osób wspierających mój kanał YouTube i dlatego tematy, które poruszamy w tej serii, będą jakby waszą sugestią. Więc każdy, kto dołączy do kanału YouTube, tam będzie formularz, w którym możesz zasugerować temat odcinka. Jeżeli dla ciebie coś jest do końca niezrozumiałe, możesz zapytać i ja mogę zrobić odcinek w tym temacie. A drugim takim źródłem odcinków w tym temacie to są nasze rozmowy w ramach Klubu 44. W Klubie 44 rozmawiamy co tydzień od września. Mamy już ponad 80 godzin rozmów i nie planuję publikowania samych rozmów, natomiast planuję nagrywać odcinki Inspirując się rozmowami w Klubie 44. Więc jeżeli to, co mówię, ma dla Ciebie jakąkolwiek wartość, proszę polub ten materiał, subskrybuj mój kanał i odwiedź moją stronę adamalexander.org. W zakładce wsparcie znajdziesz temat spotkań online raz na 4 tygodnie. Zapraszam wszystkich na bezpłatne spotkanie ze mną. Taki Q&A, ale taki, gdzie możemy z sobą rozmawiać. Kolejny jest w niedzielę za tydzień o 17:30. Szczegóły na stronie adamalexander.org/wsparcie. To tyle na tyle. Do zobaczenia za tydzień. Ściskam. Pa!